Aktualnie.
Pyk.
Zobacz, koleżka
O, bo wyjebał, kurwa.
Jeszcze się wywrócił.
prowadzi.
Dobrze, to o, jeszcze go zajebałem, kurwa.
Co jest?
Co jest? Co jest?
Jak ci świecę zrobił? Panowie. Tutaj kontrola lotów, myśliwiec F szesnaście.
Witam, znajdujemy się dzisiaj na pokładzie Boeinga siedem trzy siedem. Prosimy zapiąć pasy.
Fajnie, fajnie, że działa.
Włożyć głowę między nogi, przygotujemy się do lądowania awaryjnego.
No i chuj, silniki zgasły. Proszę odpiąć pasy i przygotować się do lądowania.
Odpiąć pasy i wejść do luku bagażowego. Zapraszam.
Pojebałem się.
Sorry.
Leć Kuba na aleję od prawej.
Co to kurwa było?
Jakiego pasa na obręczy.
Bita z obręczy.
Niemożliwe.
O, widziałeś, kurwa?
Jadę.
Z biura i lecimy.
A on rzucił.
Dalej.
Widziałeś, kurwa?
No nie do końca.
Zesram się.
Łajcior.
Przysięgam, że się zesram zaraz.
Ja mam tu keja tutaj.
Piszę, kurwa. I to mi się tak to, to same z tym jego zdjęciem. Jak napisał, kurwa.
Jaki smutny krakers. Super, Kuba. Super. Siedzi.
Nie, to jest kurwa żart.
Laguna.
Nie może tak się... Nie miał. Cześć Lagą. Aj.
No ty kurwo. O ty śmieciu.
Nie jest źle w sumie.
Ej, ej, śmieszna sytuacja, mam chyba więcej turnoverów niż punktów.
Ej, yy...
Tyle samo jest.
Lebron.
No idź tam, wariacie, na, do, do kolegów, idź. Fajnie będzie, nie? Kurwa.
Chłop, co robi? On chyba na to boisko chce prze przez to boisko przebiec. Krąży dookoła ławek. Nie wytrzymał.
Kurwa.
Idź człowieku, stań, zagraj mecz, odpręż się, nie wiem, cokolwiek, świrze.
Kurwa i będzie chodził dookoła tej ławki. Ja pierdolę, co za debil.
Nie mogę.
Królowa Wejherowa, kurwa.
No, <laughs> jakie piosenki, kurwa.